Panie, ja dziś przychodzę z takim sercem. Z sercem zmęczonym, udręczonym, czasem zbuntowanym, ale spragnionym Ciebie. Pragnę Twojej obecności, Twojej miłości, Twojej ręki, która uniesie mnie z tej nocy. Panie, Ty jesteś Bogiem cudów. Dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Twoje słowo mówi, czy jest coś niemożliwego dla Pana? Księga Rodzaju, rozdział 18, werset 14. To pytanie zadałeś Abrahamowi i Sarze, kiedy nie wierzyli, że mogą mieć dziecko w starości. I stało się. Spełniłeś swoją obietnicę. Ja dziś staję przed Tobą z moją niemożliwością, z moją pustką, z tym, co po ludzku nie do naprawienia. Ale Ty nie jesteś ograniczony ludzkimi słabościami. Ty jesteś Bogiem, który mówi, oto ja jestem Pan, Bóg wszelkiego ciała. Czy jest dla mnie coś niemożliwego? Księga Jeremiasza, rozdział 32, werset 27. Panie, niech Twoja moc zstąpi na mnie. Niech Twoje światło rozświetli moją ciemność. Niech Twoja obecność złamie moją samotność. Niech Twój cud objawi Twoją chwałę. Ty jesteś Bogiem, który dotyka, który zbliża się do trędowatych, do grzeszników, do złamanych i odrzuconych. Ty jesteś tym, który usłyszał głos niewidomego. Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. Ewangelia według świętego Marka, rozdział 10, werset 47. I Ty się zatrzymałeś. Zapytałeś go, co chcesz, abym ci uczynił? A on odparł, Rabuni, żebym przejrzał. Ja dziś wołam jak ten niewidomy. Panie, spraw, żebym przejrzał. Spraw, abym zobaczył Twoje działanie, Twoją miłość, Twoją wolę. Spraw, abym poznał prawdę, która wyzwala. Twoje słowo mówi, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 8, werset 32. Prawda, Panie, często boli. Ale tylko ona prowadzi do życia. Dziś proszę, daj mi serce, które będzie gotowe przyjąć prawdę. Nie moją wersję rzeczywistości, ale Twoje spojrzenie. Nie moje żądania, ale Twoje prowadzenie. Jezu, Ty jesteś dobrym pasterzem. Ty powiedziałeś, ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 10, werset 11. Dziś oddaję Ci się jako owca, która się zagubiła. Proszę, odnajdź mnie. Weź na ramiona. Zanieś tam, gdzie będzie życie. W Ewangelii czytam, że przyszli do Ciebie czterej ludzie, niosący paralityka. Nie mogli wejść, więc rozebrali dach, znieśli go przed Ciebie. A Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka, Synu, odpuszczone są Twoje grzechy. Ewangelia według świętego Marka, rozdział 2, wersety od 1 do 12.
Panie, może ja dziś nie mam siły sam iść do Ciebie. Może inni mnie przynieśli, może modlą się za mnie. Ale Ty patrzysz na ich wiarę i na moje serce. I Ty przebaczasz i uzdrawiasz. Dlatego proszę, uzdrów mnie, Panie, wybacz mi każdy grzech, obmyj mnie krwią baranka. Nie zostawiaj mnie w ciemności. Daj mi Twoje światło, Twój pokój, Twoje prowadzenie. Ty powiedziałeś, pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 14, werset 27. Panie, wlej ten pokój w moje serce. Pokój większy niż okoliczności. Pokój większy niż ból. Pokój większy niż mój lęk. Bo Ty jesteś księciem pokoju, Bogiem wszechmogącym. Tym, który nakarmił 5000 ludzi 5 chlebami i 2 rybami. Tym, który uciszył burzę słowem, milcz, ucisz się. Ewangelia według świętego Marka, rozdział 4, werset 39. Ucisz i moje burze, Panie, ucisz moje emocje, ucisz moje wątpliwości, ucisz moje żale i daj mi serce ciche, pokorne i ufające Tobie. Maryjo, Matko Jezusa, Matko Cudów, Ty zachowywałaś wszystkie sprawy w swoim sercu. Ty nie rozumiałaś, ale ufałaś. Ty powiedziałaś, niech mi się stanie według słowa Twego. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 1, werset 38. Ucz mnie takiej wiary. Wiary, która nie potrzebuje dowodów. Wiary, która ufa nawet wtedy, gdy nic nie czuje. Wiary, która czeka cierpliwie. Duchu Święty, Pocieszycielu, przyjdź i odnów oblicze mojego życia. Daj mi moc do walki. Daj mi siłę, kiedy słabnę. Daj mi nadzieję, kiedy wszystko gaśnie. Boże, nie wiem, czy otrzymam ten cud, o który proszę, ale wiem, że otrzymam Ciebie, a Ty jesteś wszystkim. Dlatego dziś modlę się słowami z Księgi Psalmów. Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. Na zielonych pastwiskach pasie mnie. Nad wody spokojne mnie prowadzi. Duszę moją pokrzepia. Wiedzie mnie po właściwych ścieżkach przez wzgląd na swoje imię. Choćbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Księga Psalmów, rozdział 23, wersety od 1 do 4. Panie, bądź ze mną, idź przede mną, zostań przy mnie. Niech się stanie cud w Twoim czasie, w Twojej mądrości, w Twojej miłości. Nie moja, lecz Twoja wola niech się spełni. Panie Boże mój, klękam dziś przed Tobą w świętej ciszy. Zatrzymuję się przy Tobie, bo wiem, że Ty jesteś tu, w tej chwili, w tej przestrzeni, w tym moim wołaniu. Ty jesteś Bogiem obecnym, nieodległym, nieobojętnym. Twoje imię to Emmanuel, Bóg z nami.
Ty przyszedłeś na świat, by zamieszkać pośród ludzi, by dzielić nasz głód, nasz ból, nasz lęk, naszą nadzieję. Panie, dotknij mnie. Niech Twoje palce, palce tego, który ulepił Adama z prochu, dotkną dzisiaj mojego życia. Niech się stanie cud, nie tylko wokół mnie, ale przede wszystkim we mnie. Niech zadrży moje serce, tak jak zadrżało serce uczniów w drodze do Emaus, gdy mówiłeś do nich w drodze. Czy serce nie pałało w nas, gdy rozmawiał z nami w drodze i Pisma nam wyjaśniał? Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 24, werset 32. Niech pała także moje serce, kiedy stoisz przy mnie i szeptem łaski wlewasz we mnie Twoje słowo. Pragnę Cię, Panie. Czekam na Ciebie. Wyciągam do Ciebie moje ręce. Nie jako ktoś, kto ma prawo domagać się łaski, ale jako dziecko, które ufa, że Ojciec je kocha. Panie, Ty jesteś święty, Ty jesteś jedyny, Ty jesteś wieczny, Ty jesteś źródłem i celem, Ty jesteś alfą i omegą. Ty powiedziałeś przez proroka Izajasza: moje myśli nie są myślami waszymi, a wasze drogi nie są moimi drogami. Bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak moje drogi nad waszymi drogami i moje myśli nad waszymi myślami. Księga Izajasza, rozdział 55, wersety 8 i 9. Dlatego dziś, Panie, nie próbuję Cię zrozumieć. Nie pytam dlaczego. Nie stawiam warunków. Oddaję Ci moje serce, takie jakie jest, kruche, pełne szwów, ale gotowe przyjąć Twoją wolę. Jeśli chcesz, uzdrów mnie. Jeśli chcesz, podnieś mnie. Jeśli chcesz, wskrześ to, co umarło. Ale jeśli Twoja wola jest inna, daj mi siłę, bym przyjął ją w pokoju i miłości. Jezu, Ty klęczałeś w ogrodzie oliwnym, a pot Twój spływał jak krople krwi. Wołałeś: Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich. Wszakże nie moja wola, lecz Twoja, niech się stanie. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 22, werset 42. Dziś ja powtarzam te słowa. Nie moja, lecz Twoja wola niech się spełni, bo wiem, że Twoja wola jest zawsze wolą miłości, nawet jeśli jest trudna, nawet jeśli mnie boli. Ty jesteś Bogiem, który płakał przy grobie Łazarza, Bogiem, który się wzruszył i zawołał: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 11, werset 43. I umarły wyszedł, zawiązany, martwy, ale posłuszny Twojemu słowu. Panie, zawołaj dziś i mnie, zawołaj mnie po imieniu, zawołaj moje życie z grobu, zawołaj moją nadzieję, moją miłość, moją wiarę i przywróć je do życia. Ty, który jesteś drogą, prawdą i życiem.
Niech Twoje życie dziś rozleje się na moją duszę. Niech popłynie jak strumień łaski i oczyści wszystko, co chore, wszystko, co martwe, wszystko, co zgaszone. Wiem, że Twoje imię to Jezus, czyli Bóg zbawia. Nie, Bóg osądza. Nie, Bóg opuszcza, ale Bóg zbawia. Więc przychodzę do Ciebie, Zbawicielu. Zbaw mnie od rozpaczy, zbaw mnie od gniewu, zbaw mnie od duchowej śmierci i wypełnij mnie sobą. A kiedy wszystko już się we mnie uciszy, niech zostanie tylko jedno. Twoje święte imię wypisane na moim sercu. Panie, chcę Ci się oddać na nowo. Chcę, byś wziął moje życie całe, każdy dzień, każdy krok, każde pragnienie, każdy ból. Niech będą Twoje. Matko Najświętsza, Tobie się zawierzam. Przyjmij mnie pod swój płaszcz, tak jak przyjęłaś Jana u stóp krzyża. Powiedz znów do Jezusa, nie mają już wina. I wyproś mi cud nowego początku. Święty Józefie, mój opiekunie, czuwaj nade mną. Ucz mnie milczenia, pokory i zaufania. Aniele stróżu, mój towarzyszu cichej drogi, prowadź mnie przez noc ku porankowi. Wszyscy święci, którzy patrzycie już na oblicze Pana, módlcie się za mnie. A teraz, Boże mój, niech Twoje błogosławieństwo zstąpi na mnie i pozostanie. Niech spocznie na mojej duszy jak rosa. Niech ukoi moje serce jak olej. Niech rozświetli moje myśli jak światło. Niech Cię Pan błogosławi i strzeże. Niech Pan rozpromieni oblicze swoje nad Tobą. Niech Cię obdarzy łaską. Niech zwróci ku Tobie swoje oblicze i niech Cię obdarzy pokojem. Księga Liczb, rozdział 6, wersety 24 do 26. W Twoje ręce, Ojcze, oddaję mój dzień, mój dom, moich bliskich, moją przyszłość i moją duszę. Niech Twoje imię będzie błogosławione, teraz i na wieki wieków. Amen.